W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak można sobie szybko przyrządzić niezły przysmak. Jako że od dziecka lubiłem galaretki. Normalnie w, normalnie w ciągu roku, jeżeli jestem poza dietą, to używam normalnych galaretek cukrowych, takich słodzonych cukrem. A tu mój kolega ostatnio, jak mnie odwiedził, Tomek Dorofiejczyk z Zgorzelca, opatentował taką żelatynę spożywczą, którą wcześniej pokazywałem, z napojem mineralno-witaminowym z firmy mister Big, która nie zawiera cukru. I zademonstruję Wam właśnie, jak to można przyrządzić. Ja sobie od tego czasu już to regularnie przyrządzam. Gotuję wodę w garnku. Tutaj oczywiście jestem przygotowany do tego, że czekam na to gotowanie. I taka torebeczka starcza na, no ja sobie ją na mniej więcej trzy czwarte litra płynu. Trzeba to oczywiście wszystko rozmieszać po ugotowaniu, żeby ta żelatyna się rozpuściła. Wcześniejsze galaretki, nie wiem czy pamiętacie, były takie, że trzeba je w ogóle było gotować i mieszać. Te, o tyle jest dobrze, że jak się już zamiesza, no to mam już galaretkę z głowy. Kiedyś mama stała i, i, i kręciła łychą piętnaście minut. Teraz się to wszystko super rozpuszcza. Właściwie można powiedzieć dwie minuty. Może na początku nie wygląda najciekawiej, ale, ale efekt końcowy jest y, bardzo dobry. Ta piana schodzi. To wszystko trzeba doprowadzić do tego, żeby, te, żeby ta żelatyna się rozpuściła, nie było takich grudek na dole. Bo jeżeli zostawimy to takie w gorącej wodzie, no to ta żelatyna się nam zetnie na samym dnie. <clears throat> Też już próbowałem, więc e, mówię Wam, jak jest. Ja sobie to mieszam. Jak już sobie to wszystko zmieszam, to odstawiam na jakiś czas, po to, żeby nie wlewać tego płynu mineralnego od razu do takiej gorącej wody, bo wiadomo, że i tak galaretka musi przestygnąć, a nie ścina się właściwie z minuty na minutę, więc można to nawet dolać do, do takiego płynu już, który całkowicie przestygnie i, i nie musi być to gorące, bo wiadomo, że te część tych mineralnych właściwości no, może być nie, nieprzydatna już po przegrzaniu. <clears throat> Ja powiem Wam szczerze, że leję tak troszeczkę na oko sobie to, bo już mam, mam w ogóle ulubionym moim smakiem jest wiśnia. Idealnie smakuje.
Przy, przy, przyznam się szczerze, że przelewam nawet sobie na treningu pro-, proporcje, bo tak mi smakuje, że mam troszeczkę sła-, smaczniejszy ten smak. No i taką porcję sobie tutaj mieszam, odstawiam. Można na-, nalać do salaterek, wrzucić sobie do lodóweczki. No i za parę godzin mamy super, super przysmak, jeżeli ktoś jest smakoszem i mu brakuje słodkiego.